Ja zacznę też od gratulacji i podziękowań. Może najpierw od podziękowań dla naszej bardzo licznej grupy kibiców. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi jako zespół, jako członkowie sztabu. To, że daliśmy im dzisiaj dużo radości, bo ostatnio w Katowicach po tak długiej przerwie dopingowali nas bardzo, bardzo mocno. Dzisiaj się to udało i to jest, myślę, że też nagroda dla nich. Gratulacje dla moich zawodników za to, że na bardzo trudnym terenie potrafili wyjść z momentów, które dla nas były momentami trudne albo bardzo trudne. Gratulacje dla moich zawodników. Gratulacje dla moich zawodników za to, że potrafili jako pierwszy zespół tutaj w tym sezonie wygrać na Górniku i to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, bo w tej takiej nawet i bezpośredniej rywalizacji między nami znowu jesteśmy lepsi i dopisujemy kolejne 3 punkty i to jest w kontekście całości naprawdę bardzo ważne, jeśli chodzi o punkty, jeśli chodzi o tabelę, ale też jeśli chodzi o budowanie takiej pewności siebie. Co do samego meczu, myślę, że tutaj spotkały się dwie bardzo dobre zespoły, dwa bardzo dobre zespoły, bardzo dobrze zorganizowane i momentami to było widać, że ten respekt między jedną a drugą drużyną był momentami może zbyt duży, zbyt, tutaj mówię o moim zespole, zbyt dużo niedokładności, jeśli chodzi o to pierwsze podanie po przechwycie. Chcieliśmy wychodzić wysoko do środkowych obrońców i stosować te skoki pressingowe, które w pierwszej połowie może nie wychodziły nie wiadomo jak dobrze, ale mieliśmy kilka przechwytów, po których powinniśmy pokusić się o pierwsze progresywne podanie i o zagrożenie pod bramką przeciwnika. Mieliśmy, myślę, dwie bardzo dobre sytuacje, na pewno tutaj Tomasz Bobczek, na pewno uderzenie Maxa Chlania, no i rewelacyjne gdzieś interwencje Gostomskiego w bramce. Ale ta pierwsza połowa nie była dla nas dobra, może tak, nie byliśmy na pewno zadowoleni. Troszeczkę korekty, jeśli chodzi o nasze nastawienie, troszeczkę korekty, jeśli chodzi później o zmiany, które były dzisiaj bardzo dobre, spowodowały to, że rośliśmy w tym meczu. I chociażby tutaj osoba Tomka Neugebauera pokazuje, że nakręcał się, nakręcał i ta druga połowa już zdecydowanie inna niż chociażby pierwsza. Także tutaj myślę, że mimo wszystko, mimo tego wyrównanego i momentami zamkniętego spotkania, wygrywamy zasłużenie i naprawdę bardzo, bardzo się cieszymy z tych 3 punktów. Indywidualnie nie lubię wyróżniać, bo to jest grupa ludzi, którzy jak dzisiaj nie byli bohaterami, to byli zawodnikami, którzy chcieli osiągnąć ten końcowy sukces. No a na pewno bardzo się do tego przyczynił I nasz kapitan Ricky Kapic i Bogdan Sarnawski broniący w końcówce też świetną sytuację dla gospodarzy. Także jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni, ale już się nie możemy doczekać środy, już się nie możemy doczekać kolejnej rywalizacji na poziomie pierwszej ligi. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i proszę o zadawanie pytań. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, pan mówił bardzo ostrożnie po poprzednim meczu, jak rozmawialiśmy. Czy dzisiaj można powiedzieć, że Lechia faktycznie dynamicznie już wjechała na autostradę do Ekstraklasy?
Lechia dynamicznie wjeżdża od jakiegoś czasu i dla mnie najważniejsze jest to, że ten dynamit nie gaśnie, że mimo że momentami mamy jeszcze duże, duże braki czy dużo, dużo rzeczy do poprawy, to jednak ten wynik jest na tyle duży, że cały czas możemy to określać jak nie w dynamice, to w takim fajnym ruchu jednostajnie przyspieszonym, że tak z fizyki pojadę. Ale dla nas jest najważniejsze, że są to kolejne te 3 punkty, że możemy się cieszyć i naprawdę ten cel, o który nam wszystkim chodzi, jest coraz bliżej.
I jeszcze jedno pan pytanie o Kapicia, bo nie zrobił pan zmian, jeżeli chodzi o tych trzech zawodników w środku pola personalnie, ale były zmiany w ustawieniu, bo dzisiaj zdecydował pan, że Kapić jednak miał zagrać tego zawodnika bardziej cofniętego.
Tak, tutaj zdecydowaliśmy się na rotację, nie chcieliśmy zmieniać personaliów z kilku powodów. I tutaj rzeczywiście Ricky w pierwszej połowie troszeczkę cofnięty, miał sterować i dawać sygnał Noigiemu czy Luisowi do skoków, miał ich asekurować. Nie wyglądało to najlepiej, ale to nie chodzi o Rickiego, tylko o całą naszą strukturę, która nie była zbyt, zbyt dobra. Następnie troszeczkę zmiana, troszeczkę korekta i te nasze zachowania już były zdecydowanie lepsze. Ricky w momencie, kiedy spozycjonował się wyżej, na tej pozycji 8, też stwarzaliśmy już w tych półprzestrzeniach więcej przewagi, o które nam chodziło od początku meczu. Także no tutaj, tak jak mówię, no Ricky pod nieobecność Luisa, któremu życzę wszystkiego najlepszego i znowu czekamy, Luis, na ciebie. To nie jest tak, że my o tobie zapomnimy, na pewno będziemy czekać i dzisiaj też te koszulki okolicznościowe mają podnieść ciebie na duchu i tak jak mówię, czekamy. Ricky wszedł, można powiedzieć, w te buty kapitańskie bardzo, bardzo dobrze i fajnie, że też ten środek w pewnym momencie już nam lepiej zafunkcjonował niż w początkowych fazach meczu.
Dziękuję. Czy są? A, poproszę jeszcze.
Kajetan Sobiś, Lechia.pl. Od poprzedniego meczu można zauważyć jakąś taką ofensywną poprawę w działaniach Lechii. Lechia jest bardziej pragmatyczna, wykorzystuje więcej tych sytuacji. Czym to jest spowodowane?
Lechia jest pragmatyczna, jeśli chodzi o
Lechia jest pragmatyczna, jeśli chodzi o...
Wyciska po prostu sytuację. No, na przykład dzisiaj nie było dużo tych sytuacji, a jednak udało się wygrać.
Tak, ale dzisiaj wygraliśmy poprzez uderzenie z dystansu, które niekoniecznie powinno się udać, tak? Wiadomo, że to był piękny strzał i dla takich bramek przychodzi się na stadiony. Mieliśmy sytuację gdzieś tam wcześniej. Rzeczywiście nas cieszy to, że na pewno jesteśmy groźniejszą drużyną, jeśli chodzi o tą trzecią tercję, ale groźniejszą, że nie musimy nie wiadomo ile kreować, ile stwarzać sytuacji. Przyzwyczajamy siebie i pewnie kibiców też do tego, że rzadko mamy zero po stronie bramek zdobytych. To jest dla nas dobre, a wiadomo, no, teraz też troszeczkę więcej gramy ostrożnie, pewnie przez to, że zawodnicy mają z tyłu głowy to, że jesteśmy coraz bliżej, więc też tutaj pewnie można to jeszcze mocniej analizować, ale ja jestem, mówię, zadowolony, że dzisiaj przepiękna bramka dała nam bardzo cenne zwycięstwo.
No, co powiedzieć na taki mecz? Wiadomo, że się spotkali drużyny, które bardzo się koncentrowali na to, aby dobrze pracowali w defensywie, dlatego że obydwa zespoły mają atuty mocne, moim zdaniem, w ofensywie i tak to wyglądało, że walczyło się o każdy metr na boisku. No i wyglądało to z perspektywy meczu, że jest to taki mecz remisowy, może o jednej bramce, co się potwierdziło. Myślę, że i po tej straconej bramce sme jeszcze w sumie reagowali, tam byli naprawdę sytuacje do strzelenia bramki i myślę, że taki zasłużony remis by był. Natomiast przegraliśmy, trzeba pogratulować Lechii, wywiozła stąd 3 punkty. Ja co do zaangażowania, co do samej gry, mieliśmy ciężkie warunki, bo Lechia jest groźna w kontrataku, ma tam bardzo szybkich zawodników, także na to sme musieli uważać. Ale myślę, że ta pierwsza połowa nie zaczęliśmy źle, graliśmy w miarę okej. Natomiast byli tam w tym budowaniu i takie niepewne zagrania, które napędzili parę akcji Lechii, ale i z perspektywy, tak jak powiedziałem, całego meczu, myślę, że taki remisowy mecz.
Dziękuję, trenerze, i proszę o zadawanie pytań.
Józef Kukuła, Radio Lublin. Panie trenerze, dobry wieczór. Pierwsze pytanie, nie wiem, na ile już pan przeanalizował, czy była okazja, czy na ile też pan widział wszystko przy stracie bramki. Kapić uderzył, no oczywiście bardzo ładne uderzenie, natomiast czy on tam nie miał za dużo miejsca, czy tutaj coś w obronie można było jakby więcej zrobić, żeby ustrzec się przed stratą gola?
Tak pozytywne na tym wszystkim jest to, że te zespoły z nami nie kreują takie klarowne sytuacje, dużo bramek sme właśnie stracili właśnie z tego miejsca, z którego dzisiaj Kapić było widać, że ma bardzo szybką jakby nogę i bardzo szybki strzał, ale oczywiście myślę, że ten doskok miał być zdecydowaniejszy. Wiadomo, że tam nasi środkowi pomocnicy też mocno pracowali w tym meczu i zabrakło takiego konkretnego doskoku i trafił to przepięknie i bramkarz bez szans. Myślę, że mało to dobrą cyrku, właśnie dobrze to obalił, trafił to idealnie. No, piękna bramka, ale szkoda, że do naszej bramki.
Też spytać o nasze sytuację i w tym spotkaniu i w meczu z Zagłębiem Sosnowiec w zasadzie po jednym celnym strzale. Dzisiaj w samej końcówce dopiero sytuacja, kiedy bramkarz gości interweniował w Sosnowcu rzut karny. Czy nie niepokoi Pana, że no, tych celnych strzałów jest tak mało ostatnio?
Tak dla mnie celny strzał jest do statystyki, dla mnie jest kreowanie sytuacji, z których możemy strzelić bramkę. A wiadomo, że takie sytuacje człowiek oceni aż przy analizie meczu. Ja myślę, że sytuacji, z których sme mogli strzelić bramkę, było zdecydowanie więcej, jak było strzałów ogólnie, bo nie zawsze strzał jest sytuacja bramkowa, że jest to wyjście z kontrataku, jest to finalne dogranie, które jest albo nie jest. Kreowanie sytuacji bramkowych, niebezpiecznych ataków jest dla mnie jakby klucz. Zgodzę się, że w Sosnowcu ich nie było dużo, ale wierzę w to i widzę, że po prostu my z przodu jakoś mamy. Także dzisiaj też byli sytuacje, które mogli skończyć bramką, nawet po wejściu powiedzmy Damiana Warchola, tam byli sytuacje podbramkowe, spalony, który był, to była piłka do pustej bramy, tam niepotrzebny kontakt był naszego zawodnika wracającego ze spalonego, to był do pustaka, Wari na drugim słupku, do pustaka zamyka akcję, jeszcze już było myślę, że 1-0, także właśnie jest sporo takich sytuacji, które kibic nie widzi, no aż po analizie jest widać, że czy sme kreowali sytuację, czy nie.
Spytać o liczbę zmian. 3 zmiany z 5 Pan możliwych wykorzystał. Nie było potrzeby gdzieś tam, żeby tych sił świeżych więcej wprowadzić, Pana zdaniem?
Tak, ja uważam, że mamy takie strategiczne pozycje, gdzie te zmiany się trudno robią. Myślę o tym środek pomocy, albo jest to bardzo ciężki mecz i niekiedy w takich trudnych meczach skoczyć do tego meczu jest bardzo ciężkie. A dwa, że myślę, że ci chłopcy, którzy byli na boisku, pracowali dosyć solidnie. Wiadomo, że możemy się, powiedzmy, takie detale albo zwracać uwagę na jakie detale, ale myślę, że znając tych zawodników pracowali tak, aby z tym meczem coś zrobili. Także ja z mojego odczucia na siłę zmiany nie szukałem.
Jeszcze mam pytanie o Damiana Zbozienia, bo 2 tygodnie temu tutaj w Łęcznej zdobył bramkę, no ale zdobył bramkę i usiadł na ławce znowu i dzisiaj też go nie widzieliśmy po raz drugi w Sosnowcu też, że go nie było, przegrywa rywalizację po prostu.
Ja myślę, że ten zespół generalnie stylu jak się robią zmiany, tak jak coś funkcjonuje, tak prosto na siłę tych zmian się jakby nie szuka. Myślę, że miał pecha, prostego pecha na początku sezonu, gdzie doznał kontuzję i Jakub skoczył i gra bardzo solidnie, także z tego powodu grał teraz Jakub, a oczywiście Zbożu ma pełne nasze zaufanie i wiem, że jest 100% profesjonal i podchodzi do każdego treningu na 100% i tak jak teraz nie gra, może się karta otoczyć i może zacząć grać i będziemy znowu o kolejnym zawodnikowi mówić, dlaczego ten nie gra. No, po prostu trenerzy postawili teraz na Jakuba i gra Jakub.
Trochę przywiązuje się pan do składu, mam wrażenie, tymczasem teraz no, w krótkim odstępie 3 mecze, prawda, bo dzisiaj czwartek, potem i niedziela, jak tutaj będziecie pracować w tym mikrocyklu i no, czy fizycznie dacie radę, jeśli rzeczywiście tych zmian będzie mało.
No to zobaczymy. Myślę, że ten zespół jest przygotowany na to, abyśmy grali co 3-4 dni jakby mecze. I drugi taki atut jest, że tych chłopcy, którzy są momentalnie na ławce, tak jak powiedziałem, mogą w każdym momencie jakby grać, także mogą być rotacje, jak będziemy widzieć zmęczenie, to na siłę nie będziemy nikogo wystawiali. Myślę, że jesteśmy w stanie bez problemu grać jakby środa, sobota, środa, sobota, także zobaczymy aż po tych meczach.
Dziękuję.